Słuchasz podcastu Jest Zielono, pierwszej polskiej audycji o ekologii, życiu zero waste, ograniczeniu konsumpcji i zielonym stylu życia. Zaprasza Agnieszka Zdunek. Drugi tydzień nowego roku już płynie. Ciekawa jestem, czy wdrożyliście się znowu w domowo-pracownicze obowiązki, bo ja przyznam się, że cały czas staram się otrząsnąć z takiego świątecznego rozleniwienia. Ale przecież nie będę Wam opowiadać o moim poświątecznym nic nie robieniu, skoro zaczął się kolejny tydzień wyzwania Eko dla Zielonych. Dzisiejszy podcast jest siódmym odcinkiem tej serii, czyli serii Eko dla Zielonych. I w tym odcinku posłuchacie Karola Stryi z podcastu Zawodowcy. Bardzo lubię ten podcast, bo Karol zaprasza naprawdę wyśmienitych gości, między innymi Aleksandra Dobę czy Marka Kamińskiego i pyta się ich, dlaczego robią to, co robią. Proste, prawda? Dlaczego ludzie robią to, co robią? To będzie bardzo krótki, taki męski odcinek, w którym mój gość odpowiada po prostu nie owijając w bawełnę na każde zadane mu przeze mnie pytanie. Zapraszam serdecznie. Karol Stryja z podcastu Zawodowcy.
No cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Karol z podcastu Zawodowcy. Jestem tutaj, ponieważ Agnieszka poprosiła mnie, żebym nagrał krótką wypowiedź na temat tego, jak bardzo ekologiczny jestem. Jako wskazówki podesłała mi kilka czy kilkanaście pytań i okazało się wręcz przeciwnie, że o ile myślałem, że jestem eko i generalnie dbam o przyrodę, jestem w ogóle super trendy i super ekologiczny, to w sumie trochę mi daleko od wszystkich takich ekologicznych postanowień. I teraz tak. Czy w ogóle zastanawiam się, czy żyję w sposób odpowiedzialny ekologicznie? W sumie, w sumie się nie zastanawiam, a wydawało mi się, że, że w sumie tak. Czy życie w dużym mieście może być według mnie blisko natury? No ideologicznie powiedziałbym, że tak, no ale praktycznie no, mamy rzeczywistość, jaką mamy. Smog, brudne ulice, brudne kamienice, mnóstwo, mnóstwo naokoło spalin, samochodów, śmieci i całej reszty. Oczywiście żyję na przykład niedaleko Parku Szczęśliwickiego, który jest super kolorowy, fajny i jest taką oazą zieleni. No ale chyba trochę to jest dalekie od bycia blisko natury, czyli od miejsca, w którym, nie wiem, możesz posłuchać szumu strumienia albo patrzeć się na dziką, na dzikie zakola rzeki. Czy korzystam z zieleni w moim mieście? Czy chodzę do parków pobliskich lasów? Tak, z tego akurat korzystam i takim miejscem jest dla mnie na pewno czy Pole Mokotowskie, czy Park Szczęśliwicki, koło którego mieszkam. Są to miejsca, które lubię, które odwiedzam, w których kiedyś biegałem, a teraz po prostu jak mam ochotę się przejść, to wychodzę i chodzę.
Teraz zaczyna się seria bardzo trudnych pytań i pytań tak zwanych demaskujących. To znaczy, czy ograniczasz ilość śmieci u siebie w domu? A jeżeli tak, to w jaki sposób to robisz? Nie ograniczam. Przynajmniej tak mi się wydaje. To znaczy, yy, śmiecę ile śmiecę, wyrzucam śmieci raz na dwa trzy dni, ale nie sądzę, żebym robił cokolwiek, by te śmieci ograniczać. Czy segreguję śmieci? No, wstyd się przyznać, ale nie. Mam jeden kosz, do którego, w którym ląduje generalnie wszystko. Czy znasz pojęcie zero waste? I wiesz, do czego się odnosi? Kojarzę to pojęcie i być może chodzi o coś, z czym trochę wspólnego ma jeden z moich gości podcastu, czyli Marek Kamiński. I to jest to pozostawianie braku śladu. Być może, ale zero waste nie słyszałem, nie znam. Czy zwracam uwagę na skład kosmetyków? Trochę tak, natomiast ym, ja jestem mężczyzną, więc kosmetyków nie używam zbyt y, wiele. Y, ja zwracam uwagę na kosmetyki tylko i wyłącznie pod tym względem, żeby, jak mawia moja żona, nie było w nich parabenów. Czy kupujesz kosmetyki, szampony, kremy w plastikowych opakowaniach, czy może w szklanych? Słuchajcie, prawda jest taka, że w ogóle nie zwracam na to uwagi. Czy wiesz, co to są kooperatywy spożywcze, a może do jakiejś należysz? Wiem mniej więcej, ale do żadnej nie należę. Czy mam kwiaty w domu i czy one są przypadkowe, czy może bardziej lecznicze, jak na przykład anginka czy mięta? Mam kwiaty, nie są przypadkowe, ale nie są to kwiaty lecznicze. Nie hoduję również ziół. Czy pijesz wodę z kranu, czy kupujesz w butelkach? Tak, piję wodę z kranu. Czy wybierasz rower, autobus, poruszając się po mieście? Słuchajcie, tak szczerze, no nie, poruszam się samochodem, ponieważ wydaje mi się, że tak będzie szybciej. Jeżeli nie samochodem, to Uberem albo taksówką. Rzadko korzystam z komunikacji miejskiej i mówiąc zupełnie szczerze, z roweru korzystam też rzadko. Wychodzi na to, że chyba nie jestem super ekologiczny, także Agnieszka, trzymam kciuki za ciebie, za twój podcast i mam nadzieję, że będziesz krzewiła świadomość ekologiczną wśród podcasterów. Tymczasem pozdrawiam was serdecznie i ciebie, Agnieszka, wszystkiego dobrego. Ciao!
Wyzwanie Eko dla Zielonych, w którym pokazuję, jak w prosty sposób stać się zielonym czy zieloną i chronić naszą planetę, trwa osiem tygodni i zaczęliśmy w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku. Ale jeżeli słuchasz tego podcastu później, to nadal możesz się do nas dołączyć. Masz czas do końca stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wszystkie informacje znajdziesz na stronie jestem zielona kropka p l ukośnik eko dla zielonych i mam wielką nadzieję, że Cię tam spotkam. Miłego zielonego dnia. Pozdrawiam serdecznie, Agnieszka Zdunek.